Znów zakupiłam zdrapkę. Tym razem jest to zdrapka o nazwie Pensja. Kosztuje dwa złote i główna wygrana to jest dwa tysiące złotych miesięcznie przez trzy lata. Zdrap tylko do wypłaty, wygrywające liczby i jeżeli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Na polu Twoje liczby znajdź dwa razy napis pensja i wygraj główną wygraną. Wygrane sumują się. Będę drapała i zobaczymy, czy coś wygrałam. Numer dwadzieścia dziewięć. O, jest coś. To jest, zobaczcie, muszą być trzy takie same symbole. Jest C C, czyli jeszcze jedno C i mam, że wygrałam coś w zdrapce. O, tu jest dwadzieścia dziewięć, o, jest trzecie C. O, widzicie? Wysło, wyłoniło się trzecie C. O, to znaczy, że trzy te same symbole C, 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 to znaczy, że coś wygrałam. Drapię dalej i zobaczę, co to jest. <laughs> Tu jest zero siedem. Nie ma, bo tu ma być albo dwadzieścia dziewięć, albo trzydzieści pięć. Tu nie ma nic. dwadzieścia pięć też nie ma nic. dwadzieścia dziewięć jest. O, poczekamy jeszcze. Ze zdrapaniem ile dokładnie wygrałam? trzydzieści. Tutaj nie ma nic. Jest pensja. I dziewiętnaście. Czyli jakoś jedną kwotę wygrałam. Zobaczcie, tutaj jest dziewiętnaście, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, czyli jest liczba dwadzieścia pięć zero siedem i tam dalej nie ma nic. Drapię, ile wygrałam. O, dwa złote. Zwróciło mi się za zdrapkę dwa złote, czyli jestem dalej w grze. <laughs> Zobaczymy, jakie były wygrane w tej zdrapce.
Było, oś-, tu może, e, było zero siedem, osiemset złotych. Tutaj jest czterdzieści złotych, osiemdziesiąt złotych i tu jest pięć złotych można było wygrać. A, niedużo, no ale dobre by było nawet i te osiemdziesiąt złotych. Dobra, tutaj jeszcze zdrapię kod, żeby było później, jak pójdę do obsługi, żeby było przyjemnie i szybko załatwić sprawę. E, dobra, no to tyle. Dziękuję za uwagę. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.